Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj porozmawiamy o niezwykle interesującej postaci z historii Polski, o której niewielu z nas wie. Michale Stefanie Radziejowskim. Przygotujcie się na fascynującą podróż przez siedemnastowieczną Polskę.
Dokładnie. MichałStefanRadziejowski to postać, która łączyła w sobie rolę duchownego i polityka. Ale kim dokładnie był i jakie było jego znaczenie dla historii naszego kraju? O tym dowiecie się już za chwilę.
Na początek MichałStefanRadziejowski. Skąd pochodził i jak wyglądały jego młode lata?
MichałStefanRadziejowski urodził się trzeciego grudnia tysiąc sześćset czterdziestego piątego roku w Radziejowicach. Pochodził z szlacheckiej rodziny Radziejowskich herbu Junosza, co miało duży wpływ na jego przyszłą karierę. Już od młodych lat przygotowywano go do pełnienia ważnych ról w państwie. Studiował w Rzymie, gdzie zdobył solidną edukację teologiczną i prawniczą. Te studia nie tylko pogłębiły jego wiedzę, ale również pozwoliły na nawiązanie kluczowych kontaktów.
Wygląda na to, że rodzina i edukacja odegrały dużą rolę w jego życiu. Jakie były jego dalsze kroki po powrocie do Polski?
Po powrocie do Polski Radziejowski szybko wspinał się po szczeblach kariery kościelnej. Już w tysiąc sześćset osiemdziesiątym piątym roku został arcybiskupem gnieźnieńskim, co czyniło go prymasem Polski, najwyższą godnością kościelną w kraju.
Bycie prymasem Polski to ogromna odpowiedzialność. Jak Radziejowski poradził sobie z tym wyzwaniem?
Radziejowski z sukcesem zarządzał sprawami kościelnymi, ale jego działalność nie ograniczała się tylko do spraw duchowych. Angażował się również w politykę, co czyniło go jedną z najbardziej wpływowych postaci tamtych czasów. Jako prymas miał prawo koronować nowych królów, co dawało mu ogromny wpływ na politykę kraju.
To naprawdę imponujące. Jakie były jego największe osiągnięcia w tym okresie?
Radziejowski odegrał kluczową rolę w polityce Rzeczypospolitej. Był bliskim współpracownikiem króla Jana trzeciego Sobieskiego i aktywnie uczestniczył w wielu ważnych wydarzeniach politycznych. Był znany ze swoich umiejętności mediacyjnych, często pełniąc rolę pośrednika w konfliktach wewnętrznych.
Jakie znaczenie miała jego współpraca z Janem trzecim Sobieskim dla Polski?
Współpraca Radziejowskiego z Janem trzecim Sobieskim była kluczowa. Pomagał królowi w wielu strategicznych decyzjach, a jego wsparcie było nieocenione w momentach kryzysowych. Był również zaangażowany w działania dyplomatyczne, co pomogło w utrzymaniu stabilności w kraju.
Czy Radziejowski miał wpływ na decyzje wojenne?
Tak, jego wpływ był znaczący. Choć nie dowodził osobiście wojskami, jego rady i mediacja były kluczowe w podejmowaniu decyzji wojennych. Był jednym z głównych doradców Sobieskiego podczas słynnej odsieczy wiedeńskiej w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku.
Jednak Radziejowski nie był wolny od konfliktów, co było najpoważniejszym z nich.
Największym konfliktem był jego spór z królem Augustem drugim Mocnym. Radziejowski nie zgadzał się z polityką króla, co doprowadziło do otwartych napięć. W tysiąc siedemset piątym roku, na polecenie króla, został nawet aresztowany i osadzony w więzieniu na zamku w Malborku.
To musiało być ogromne wydarzenie w tamtych czasach. Jak to wpłynęło na jego pozycję?
Mimo aresztowania, jego wpływy były na tyle silne, że wkrótce został uwolniony. Konflikt z Augustem drugim Mocnym pokazuje jednak, jak dużą rolę Radziejowski odgrywał w polityce i jak trudne było jego położenie w tych burzliwych czasach.
A co wiemy o końcu życia Michała Stefana Radziejowskiego? Jak i kiedy zmarł?
MichałStefanRadziejowski zmarł trzynastego października tysiąc siedemset piątego roku w Gdańsku. Jego śmierć nastąpiła w atmosferze burzliwych wydarzeń politycznych i konfliktów, w których brał czynny udział. Mimo że był już wtedy w podeszłym wieku i zmęczony trudami życia, do końca pozostawał aktywny na scenie politycznej i kościelnej.
Gdzie został pochowany?
Został pochowany w Bazylice Świętego Krzyża w Warszawie, gdzie spoczywają jego szczątki. Jego grób stał się miejscem licznych pielgrzymek i odwiedzin, jako że był postacią wyjątkowo ważną dla Kościoła katolickiego w Polsce.
Jakie jest dziedzictwo Michała Stefana Radziejowskiego? Co po sobie zostawił?
Radziejowski pozostawił po sobie trwałe dziedzictwo. Był wybitnym duchownym i wpływowym politykiem, który kształtował losy Rzeczypospolitej. Jego działania miały duży wpływ na rozwój Kościoła katolickiego w Polsce oraz na sytuację polityczną kraju. Jego wpływ na historię Polski jest widoczny do dziś.
Jego życie pełne było zarówno osiągnięć, jak i konfliktów. Jak możemy ocenić jego postać z perspektywy współczesnej?
Radziejowski to postać złożona, pełna kontrastów. Był człowiekiem wielkiego formatu, który miał swoje ambicje i wizje. Jego życie pokazuje, jak skomplikowane były losy Rzeczypospolitej w siedemnastym wieku. Pomimo kontrowersji, jego wkład w historię Polski jest niezaprzeczalny.
Dziękujemy za wysłuchanie naszej opowieści o Michale Stefanie Radziejowskim. Mamy nadzieję, że przybliżyliśmy Wam postać tego niezwykłego człowieka i jego rolę w historii Polski.
Jeśli podobał Wam się ten materiał, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, zostawić łapki w górę i podzielić się swoimi opiniami w komentarzach.